Mając na uwadze, że w Polsce powstają całe grupy brygady zwalczające muzułmanów na terenie naszego kraju, trochę niepokoję się o mojego partnera. Niedługo będziemy razem z moim Turkiem w moim rodzinnym mieście i niestety mam obawy o zdrowie i życie mojego partnera. Nie chciałabym, by spotkało nas to, czego byłam świadkiem kilka miesięcy temu w stosunku do młodego Pakistańczyka w sklepie. Pewna pani zaczęła obrzucać go epitetami brudas, śmierdziuch oraz ciapaty. Nie do końca wiem właściwie, co to znaczy ciapaty, ale często właśnie takie epitety słyszę. Nie chciałabym, żeby mój kochany partner doświadczył tutaj takich nieprzyjemności, tym bardziej, że dosyć dobrze rozumie język polski i ciężko by mi było wymigać się i wytłumaczyć mu niektóre epitety. Ja i mój mąż nie spotkaliśmy się jak dotąd z jakimś przejawem bezpośredniej agresji słownej albo fizycznej, ale usłyszałam od jednej z moich sąsiadek następujący tekst. My tutaj znajdków i takich Arabów to nie chcemy. Ponadto ksiądz, będąc wizytą po kolędzie, stwierdził, żeby najlepiej nie przyznawać się do takiego związku. Jak stwierdził ksiądz, zna wiele osób wśród moich sąsiadów, którym to się bardzo nie spodoba, że nikt tego związku nie zaakceptuje i już na pewno nasze przyszłe dzieci będą palcami w szkole wytykać. To tyle. Reszta reakcji na mojego partnera z Turcji na razie dosyć poprawna, ale bardzo niepokoją mnie słowa księdza. Tym bardziej, że również dodał, że gdyby chodziło tutaj na przykład o Anglika, no to pewnie wszyscy by to zaakceptowali. No ale Turek, sorry, ale nie ma czym się chwalić. Ja osobiście nie miałam przykrości podczas moich kilku wycieczek do Polski z moim Turkiem, ale pewnego razu na stronie Facebooka umieściłam taki wpis, że szukam najlepszych ćwiczeń na brzuch. I oto co pod moim wpisem pojawiło się. Kilku mężczyzn umieściło wpis. Cytuję. Ładnego z czosnkiem, jednego z czosnkiem. Szybko, kurwa. Reszta komentujących popierała tych panów, że są super I widziałam tylko same uśmieszki i zostawiane paluchy w górę. Żałuję, że ten wpis rasistowski nie zgłosiłam do YouTube'a, do Facebooka. Moja kuzynka w tamtym roku przyjechała z Turcji ze swoim chłopakiem nad polskie morze i poszli na dyskotekę. I tam kilku podpitych frajerów zaczęło wyzywać partnera mojej kuzynki od ciapatych i od brudasów. Całe szczęście chłopak nie rozumiał języka polskiego i jakoś kuzynce udało się załagodzić sytuację, ale impreza szybko się skończyła i wrócili do pensjonatu. Mam pewien problem. Nie wiem, jak mam wytłumaczyć swojemu chłopakowi, co znaczy epitet ciapaty, ponieważ dla mnie jest to epitet i nie jest to żaden komplement. Byliśmy w tamtym roku w moim mieście i będąc w parku, chłopcy 14-15-letni jeździli na hulajnogach. Kiedy zobaczyli mojego chłopaka, zaczęli obrzucać go epitetami ciapaty, ciapaty, ciapaty i szybko oddalili się od tego miejsca. Co powinnam powiedzieć mojemu chłopakowi? Co to właściwie znaczy ten ciapaty? Dzień dobry moi kochani, witam Was bardzo serdecznie, jak zwykle z mojego małego saloniku w Wiedniu. Tym wstępem wprowadziłam Was do tematyki dzisiejszego odcinka. A dzisiaj znowu porozmawiamy sobie troszeczkę o nietolerancji oraz o takim bardzo znanym i słynnym w Polsce powiedzeniu ciapaty. Musicie wiedzieć, że to określenie, ten epitet funkcjonuje tylko i wyłącznie właściwie w Polsce, ciapaty. I kogo określamy tym mianem i dlaczego i skąd się to wzięło? Moi drodzy, to słowo przywędrowało do nas z Wielkiej Brytanii, zostało wymyślone przez naszych rodaków będących na emigracji i oznacza człowieka, który ma inny kolor skóry niż biały, ale nie jest murzynem, czyli nie ma ciemnej, czarnej skóry oraz nie ma żółtej skóry, czyli też nie może być na przykład Chińczykiem. Jest to każdy, kto ma po prostu ciemniejszy kolor skóry niż biały. Najczęściej tym epitetem określamy ludzi, którzy pochodzą z Pakistanu, z Indii, z Turcji, części Hiszpanii, ludzi pochodzących z Półwyspu Arabskiego, z Iranu, z Iraku.
I wszystkich pakujemy do jednego worka i można zapytać się, dlaczego ci wszyscy, pomimo że dzielą ich czasami tysiące kilometrów, dlaczego wszystkich wrzucamy do jednego worka i wszyscy są ciapaci. Na co właśnie te Polaczki, tak teraz powiem Polaczki, chociaż my nie lubimy tego określenia, ale tak się o nas mówi za granicą, więc ci Polaczki tłumaczą to, że ciapaci są jednakowi, ciężko ich rozróżnić, wszyscy wyglądają tak samo i dlatego określa się ich jednym mianem. No nie wiem, czy wszyscy, którzy mają białą skórę, są do siebie podobni i nie można ich rozróżnić. No pewnie nie. Pewnie można bez trudu wszystkich rozróżnić. I my bardzo, bardzo obrażamy się na to, kiedy na nas się mówi Polaczki, albo się mówi na nas kartofle, bo tutaj w Austrii spotkałam się też z takim określeniem, że na nas mówią buraki albo kartofle, dlatego że zajadamy się ziemniakami, burakami, produkujemy bardzo dużo tych warzyw i mówi się na nas też właśnie albo cebulaki, bo też spotkałam się z takim cebulaki albo kartoflaki i się bardzo na to obrażamy. No dlaczego? Ale kiedy my mówimy ciapaty, nam to bardzo pasuje, wszystko jest ok. Moi drodzy, skąd się w ogóle wzięło takie określenie? Co to w ogóle oznacza ciapaty? I ja myślę, że gdyby osoby, które wymyśliły taki epitet dla ludzi o ciemniejszym kolorze skóry, żeby wiedzieli, co tak naprawdę znaczy słowo ciapaty, to pewnie by go zbyt często nie używali, ponieważ ciapata, czapata jest to określenie placka a la chlebka, który wypieka się w dużych ilościach w Indiach, w Pakistanie, zajadają się tym, jest to bardzo dobre, jest to rodzaj naszego polskiego podpłomyka, czyli skład takiego placka to jest woda, mąka, sól i praktycznie nic więcej w tym nie ma. I to jest właśnie ciapata albo czapata. I w sumie można byłoby powiedzieć, że to określenie, że jest się chlebkiem, do tego bardzo chrupiącym, bardzo smacznym, no to powinno być komplementem. No ale niestety my używamy, Polacy, tego określenia w bardzo pogardliwy, w bardzo brzydki sposób. Nie wiem, skąd to się wzięło, że my mamy przekonanie, że my, Polacy, jesteśmy najlepszym narodem, narodem wybranym, I wszystko, co pochodzi z tamtej części świata, no to niestety jest na B. Też się spotkałam z takim określeniem i z taką pretensją, że straciłem pracę, ponieważ przyjęli ciapatego na moje stanowisko. No i to jest ogromna dla nas obraza, ale kiedy my na przykład wyjeżdżamy do Anglii albo wyjeżdżamy do Niemiec i tam dostajemy pracę, to nie zastanawiamy się, że może też jakiemuś Anglikowi albo jakiemuś Niemcowi zabieramy pracę. Oczywiście tak nie musi być, bo często, często wykonujemy zawody na emigracji, gdzie miejscowa ludność na przykład by nie chciała takiego zawodu wykonywać, takiej pracy. Ale nie jest to żadną regułą, bo w fabryce również czy na budowach pracują mieszkańcy danego państwa. No i też mogliby powiedzieć, że przyjechał jakiś głupi Polaczek, no i zabrał moje miejsce pracy. Ale chyba nie chcielibyśmy takich słów słyszeć. Ale już mówiąc ciapaty zajął moje stanowisko pracy, jak najbardziej nam pasuje. Tutaj przytoczyłam Wam kilka listów, które ukazały się w internecie, właśnie dziewczyn, które są w związkach z Turkami. I jak sami słyszeliście, mają ogromne obawy przed tym, że po prostu doznają jakichś nieprzyjemnych sytuacji. Tak nie jest, kochani, zawsze. Polska zaczyna otwierać się już, otwierać się na inność, na obcych. I nie jest już regułą, że każdego zawsze muszą jakieś nieprzyjemności spotkać. Mieszka również w Polsce dużo Azjatów, dużo Turków, dużo mieszkańców na przykład Afryki i bardzo, bardzo fajnie sobie u nas radzą, nie są dyskryminowani, ale jeszcze w tych mniejszych miejscowościach można spotkać się właśnie z taką reakcją. Ja Wam kiedyś też opowiadałam, że na przykład u mnie w kamienicy również, kiedy z Kajanem przyjadę, to sąsiadki tak trochę dziwnie zaglądają przez firanki, no jakby co najmniej kosmitę zobaczyły. W sklepie tak samo takim dziwnym wzrokiem przy kasie pani na mnie patrzała, tylko dlatego, że mówiłam z Kajanem w języku niemieckim, a nie w jakimś języku bliżej nieokreślonym. No więc okazuje się, że to do końca jeszcze nie jest tak, że jesteśmy do końca otwarci na wszystko. Mnie tylko, moi drodzy, jedno zastanawia i nie mogę z tym się pogodzić. Dlaczego ja, jadąc do Turcji, czy będąc tutaj w Austrii, żyjąc w Turcji, dlaczego tutaj nigdy nie słyszałam pogardliwych epitetów? Dlaczego nikt na mnie nigdy dziwnie się nie patrzył? Dlaczego w Turcji nikt mnie nie wyzywał od Polaczek?
Dlaczego w Turcji nikt mnie nie pytał o to, jakiego jestem wyznania? Dlaczego tam nie widziałam dziwnych, jakichś pogardliwych spojrzeń? Dlaczego tam nikt się ze mnie nie wyśmiewał? Dlaczego tutaj w Austrii mogę normalnie mieszkać wśród Austriaków i nikt nas nie wytyka palcami? Po prostu tego nie potrafię zrozumieć. Dlaczego? Dlaczego tylko dlatego, że ktoś nie jest Polakiem, wytykany jest palcami, czy jest wyśmiewany? Moi drodzy, proszę, wytłumaczcie mi to w komentarzach, napiszcie mi, co myślicie o tym. Są to takie moje krótkie przemyślenia. Ja ostatnio założyłam profil, dokładnie miesiąc temu na TikToku i tam raczej nie pokazuję naszego życia, ponieważ nasze życie to ja pokazuję tutaj na YouTubie, robię już konkretne filmy. Tam są to raczej takie skecze, raczej takie przyśmiewcze, króciutkie etiudy, dosłownie 15-30 sekundowe. Ale tam właśnie pokazuję, z jakimi reakcjami spotykamy się często na co dzień, jakie komentarze na TikToku, czy na Instagramie, czy tutaj na YouTubie pod moimi filmami się pokazuje. Staram się w taki trochę przyśmiewczy sposób na te nieprzychylne komentarze odpowiadać. Często robimy takie króciutkie, przyśmiewcze jakieś skecze. Jak ktoś ma ochotę, to zapraszam Was na TikToka. Tam również jesteśmy no, pod naszą już instagramową nazwą Margarita Kajan. No ale tutaj nie chodzi o to, żeby reklamować TikToka. Chciałam Wam tylko powiedzieć po prostu, że na TikToku, w komentarzach, no i tutaj na YouTubie również pojawiają się niestety takie brzydkie komentarze. Moi kochani, ja Was naprawdę nie zachęcam do tego, żebyście lubili i kochali Pakistańczyków, Turków czy Arabów. Nie lubię, nie lubię, punkt, koniec. Ale proszę Was, przestańcie być tacy zawistni, przestańcie wyzywać, określać takimi brzydkimi epitetami. Po co? Na co to komu jest potrzebne? Czy naprawdę ludziom sprawia przyjemność, jeżeli komuś jest przykro? Nie kocham, ale akceptuję albo po prostu przechodzę obojętnie, bez żadnej reakcji. Moi kochani, i to dzisiaj właśnie był taki krótki filmik, ponieważ właśnie przez TikToka to mnie tak i przez te wpisy, które w internecie na które się natknęłam, one mnie tak właśnie trochę zmobilizowały do tego, żeby poruszyć właśnie temat tego ciapatego, dlaczego i kto nazywa ludzi o ciemniejszym kolorze skóry ciapatym.
Również taki wpis się pojawił na TikToku odnośnie ciapatych, że to Unia Europejska, akceptując ludzi z tamtej części świata tutaj w Europie, Unia Europejska jak gdyby wymyśliła takie określenie dla tych ludzi. No słuchajcie, dla mnie to jest w ogóle jakieś pomieszanie z poplątaniem. Jaka Unia Europejska? Powtarzam jeszcze raz, słowo ciapaty wymyślili polscy emigranci będący w Wielkiej Brytanii. Zapamiętajcie to raz na zawsze. I tak naprawdę, to jeszcze raz powtarzam, nie oznacza to nic złego, ale niestety my odbieramy to jako coś złego i używamy tego jako obraźliwy epitet. Więc bardzo proszę, moi drodzy, nie róbcie tego, nie sprawiajcie drugiemu przykrości. Kajanowi czy innej osobie, która pochodzi z tego kraju, naprawdę nie jest przyjemnie tego słuchać. Kajan jest dosyć odporny na krytykę. Ja też staram się go w dużej mierze chronić przed krytyką. Nie czytam mu niektórych komentarzy, albo jeżeli już on zapyta się, co to znaczy, to ja staram się w takiej łagodnej formie mu to przedstawić i przetłumaczyć na język niemiecki. I on czasami po prostu zbyje to tylko uśmiechem, albo pyta się mnie: Margarita, ale dlaczego? Przecież ja nie znam tej osoby, ja nic tej osobie złego nie zrobiłem. Dlaczego ta osoba jest taka zawistna? Dlaczego ta osoba na przykład mi źle życzy? Dlaczego ta osoba ze mnie się wyśmiewa? I uwierzcie, że ja nie bardzo wiem, jak mam wytłumaczyć mu to. On po prostu takiego hejtu, takiej nienawiści do osób z innego kraju nie zna. Ja nie mówię, że są wszyscy tacy święci. Ja mówię generalnie. I bardzo Was proszę, bardzo Was proszę jeszcze raz o szacunek. Moi drodzy, dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Życzę Wam pięknego weekendu. Mówili, że weekend ma być również upalny, więc chłodźcie się. Wskakujcie do wody, jeżeli macie taką możliwość. Pozdrawiam Was serdecznie i oczywiście spotykamy się już w następną sobotę. A może coś ciekawego się wydarzy i spotkamy się również w tygodniu. Dlatego zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, do naciśnięcia tego palucha. Będzie mi bardzo miło. Pozdrawiam Was jeszcze raz serdecznie i pa pa!